Proszę Państwa, więc żeby przeciąć jakiekolwiek wątpliwości, czy ja jestem w PO, czy nie jestem w PO, postanowiłem absolutnie jednoznacznie raz na zawsze zakończyć moją obecność w Platformie Obywatelskiej, składając rezygnację z bycia członkiem Platformy Obywatelskiej i rezygnację z bycia członkiem klubu Platformy Obywatelskiej. Powiem też dodatkowo, że nie wyobrażam sobie, jestem pewien, że tego słowa dotrzymam, żeby kiedykolwiek jeszcze był w Platformie Obywatelskiej. Jest Tomczykiewicz i to jest tak, zaraz pokażę. Tak, zaraz pokażę. To jest to, tak. Tak, pokażę. Jeszcze.
To jeszcze za.
Ja 6 grudnia złożę mandat poselski. Tłumaczyłem to, raz jeszcze powtórzę, kontrkandydatem w wyborach na prezydenta Lublina dla Krzysztofa Żuka, którego popieram i uważam, że rzeczywiście najlepszym kandydatem na ten urząd jest pan Zbigniew Wojciechowski, który tak się składa, wtedy kandydował z list Platformy i gdybym ja dzisiaj złożył ten mandat, na przykład dzisiaj, to za kilka dni zostałby posłem parlamentu ze wszystkimi tam elementami PR-owymi, wizerunkowymi, umacniającymi jego kandydaturę. Państwo możecie być pewni na 100% przyjmować zakłady, z kim chcecie i o co chcecie, że 6 grudnia tę legitymację tutaj w Lublinie o godzinie 12 oddam. Nie było rzeczywiście telefonów ani od Tuska, ani od Grasia. Janusz Palikot już nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej. Zapewniam, że w najbliższych dniach, prawdopodobnie w piątek, przedstawię trasę objazdu po Polsce ze wszystkimi elementami tego objazdu. No i też, tak jak już obiecałem, w najbliższych dniach małe trzęsienie ziemi polityczne dotyczące zmian na scenie politycznej, ale to pewnie w przyszłym tygodniu, nie w tym. <clears throat> Nie daj Boże, będą jakieś wybory na wiosnę i my nie zdążymy się zarejestrować, więc 80% mniej więcej ankietowanych na naszej stronie deklarujących się, że chcą wstąpić do stowarzyszenia, opowiada się za przyspieszeniem rejestracji partii, więc pewnie w przyszłym tygodniu podejmę w tej sprawie decyzję. Teraz tak, najpierw
Jak sobie pan wyobraża swoją rolę w parlamencie teraz przez ten najbliższy miesiąc?
minimalną, jeśli będą jakieś bardzo ważne głosowania, w których pojedynczy głos będzie decydował o tym, czy jakaś sensowna ustawa, na przykład dotycząca in vitro czy parytetu, wejdzie w życie, to jeśli tego typu projekty będą zgodne z postulatami tego ruchu, tych 15 kroków, to ja oczywiście przyjdę i będę głosował za. Czekam na decyzję pana Krzysztofa Żuka. Jeśli on będzie sobie życzył, żebym był na przykład w komitecie, czy w jakikolwiek inny sposób brał udział w jakichś spotkaniach z przedsiębiorcami, czy kimkolwiek, i udzielił tam mu poparcie, to ja takie poparcie deklaruję, mówię to publicznie, będę głosował na jego kandydaturę.